Yo, siemano, dziś z tej strony Kaktusowiec i gramy z Filonowskim w FNAFa jeden. Brzmi to dziwnie, ponieważ macie go teraz po lewej stronie. I jest to podejrzane trochę, bo no chyba nie wiecie, o co chodzi, nie?
Tak, siema. Ja ogólnie
Nie zdajecie sobie z tego sprawy, a my zaczynamy noc, więc no, Filonowski masz?
tak, już mi ładuję. Ogólnie to y, trochę później zacząłem nagrywanie, ale chyba
Dobra. Dobra, mi się ładuje już, a ty masz?
O, ja już dawno. Czy już dawniej.
Ja już mam rundę odpaloną. Dobra, u mnie jest cisza, tak szczerze.
Dobra, to trochę mi się szybciej skończy. Możecie się spodziewać y, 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 u mnie na kanale niedługo y, FNAFa. Ej, wyciszyłeś sobie FNAFa w ogóle?
Mam tak go naj... bardzo cicho włączonego, a więc...
No ja go będę mieć wyciszonego, bo, bo ja wiem, jak on jest głośny. I'm at Freddy.
Dobra, ciekawe czy u, cie... a u ciebie coś się ruszyło, czy tak średnio?
U mnie nie, tu w pierwszej. A, dobra, zrobimy tak jak ten, tak jak ekipa Friza. Musicie oglądać do końca, żeby, żeby się dowiedzieć, czy nam się to udało.
No, musicie zostawić, pamiętajcie o łapeczce w górę, która wam się tutaj teraz pokaże na środku. I mamy It's Me. It's Me mi się pokazało.
A no bo musisz patrzeć na kamerę nawet.
Wiem, wiem. Nagramy sobie dzisiaj pierwszą noc yy, i u i Filonowskiego, u Filonowskiego będzie noc druga, a więc możecie się spodziewać, że na pewno nam jakieś jumpscary wyskoczą, nie? A więc wyczekujcie.
No, ale wiesz co? Ogólnie to y, link będzie y, w moim kanale w opisie. Na pewno.
Mm, no, będzie, będzie.
Bo jak nie, to normalnie. Idziemy na Fame M M A z nim, nie? Widzowie. <laughs>
Dobra, wchodzimy na kamery. Dupa, na razie nic nie ma.
Nikogo nie ma. Nikt nam nie uciekł. Dobra, tu mam dużo bułek przygotowanych. Sobie zjeść. Ej, a nic nie szkodzi, jak trochę wcze- jak trochę później zacząłem nagrywanie niż ty?
Nie.
Trochę później zacząłem, bo...
A ty masz włączony sam dźwięk, nie?
No i jak my mówimy, nie?
Jak ty mówisz chyba, nie?
No i ty, bo ciebie też.
Trochę mi to... Coś czuję, że ten filmik nie będzie dokładnie.
Ale to po prostu... No to po prostu wyciszysz moje nagranie.
No, ciebie... No jak ci mam wyciszyć, jak ty tu gadasz i ja gadam u mnie.
No tak, ale wtedy będzie echo, to jak będzie echo, to po prostu wyciszysz moje nagranie. Bo będzie.
No, no to po prostu wyciszymy kogoś nagranie i tyle. A skoro to będzie mój odcinek, to chyba twój wyciszymy.
No, moje.
A jeśli będzie cicho, za cicho, tutaj będziecie słychać, no to po prostu mój wyciszymy, nie?
No, zależy to, to wtedy lepiej słyszeć.
Dobra, jest druga A M.
Dobra, ogólnie... Ej, a, a ile masz minut nagrywania? Bo ja trzy czterdzieści dwa.
Ja mam trzy czterdzieści dziewięć.
A, no to, no to o trochę mało. Mało, trochę mało się spóźniłem, ale...
Ja sobie słucham tego Fungaja, co on tam gada i
A ty go włączy, bo ja go wyłączę. Bo on mnie wyłączę.
ja go włączyłem.
No bo on mnie zawsze denerwuje.
Tylko tutaj nie, e, widzowie nie będzie, nie będzie tutaj widzowie żadnych cięć, a więc...
Ogólnie będą emoji. Znaczy, nie emoji, tylko memy.
No, więc możecie się spodziewać, że to będzie dosyć śmieszne.
No ale to pobierz tą aplikację z tymi memami.
No ja już to mam.
No to masz? Bo wcześniej mówisz, że nie masz.
No nie zainstalowałem wtedy, gdy ty to robiłeś.
A. No.
O, Bonnie się u mnie ruszył.
Ej, no u mnie też. Ej, to jest taka sama cinematyka w sumie chyba. Wiesz o co chodzi?
No, no, wiem, wiem. Dobra, musiałem na chwilę sobie pójść. O, Bonnie tutaj siedzi.
Ale...
I ty, u mnie Bonnie na jeden B sobie siedzi.
No u mnie też. Bo on na mnie też.
No, a ja tu mam boróweczki uszykowane, widzowie, i jedziemy sobie z koksem. Ogólnie Bonnie u mnie się w ogóle tutaj siedzi na jeden B, a u ciebie co robi Bonnie?
No u mnie też ciągle, ale ja już mam pięćdziesiąt ileś procent.
Ja mam sześćdziesiąt cztery.
Dobra, to ja sobie stoję tutaj w ogród, po gruby hajs. Bo ja, ja nie mogę tak dużo marnować baterii, bo zaraz
<laughs> No i będzie źle. <laughs>
No.
Słuchajcie, podgłośnię wam trochę Filonowskiego.
Na mojej piosenkę. Czy
Ogólnie na razie u mnie się nic nie dzieje. Mam nadzieję, że się nie będzie nic działo. Ten odcinek będzie z pierwszej nocy, będzie u mnie.
Chica mi uciekła, Chica.
U mnie Chica siedzi.
Chica mi uciekła.
U mnie Chica siedzi.
O, mnie uciekła. Ona zaraz u mnie będzie. <laughs> Bonnie też się ruszył.
I,
On jest.
i u mnie jest taka cisza, że on, Bonnie u mnie ciągle na jeden B stoi. A Chica i Freddy se stoją.
Zaraz u mnie będzie. A zaraz u mnie też będzie. Jezus Maria, oni zaraz u mnie będą. Wszyscy.
Dobra, Bonnie jest na kamerze piątej, a tak to się nic nie dzieje, nie?
Jezus, dobra, uciekli se. Jezus Maria, nie straszcie mnie debilu.
Ile masz procent baterii?
Mam czterdzieści jeden, bo ja musiałem szybką ewakuację zrobić.
Ja mam pięćdziesiąt trzy, chłopie, mnie się nic nie dzieje. Bonnie se stoi na piątej, Chica se na scenie stoi, nic się nie dzieje, kurna, chilluwa.
Tak, u mnie to każdy nie się rusza jak jakiś down.
Ten filmik, widzowie, nie będzie za długi, bo jedziemy po jednej nocy.
Przepraszam.
Czyli mam nadzieję, że jed- jeden odcinek trwa tak około dziesięć minut, a więc możecie wyczekiwać kolejnych odcinków, widzowie, na Filonowskim kanale, na kanale Fino- Filonowskiego. Tam będzie noc druga, później u mnie będzie noc trzecia, u Filonowskiego noc czwarta, no i tak wiecie po kolei wszystko, nie? O, Chica u mnie się ruszyła.
A szósta. No. Ja ogólnie... Ja nie wiem ogólnie co się... Gdzie jest u mnie Bonnie, bo on gdzieś se uciekł w dalekie lasy.
U mnie Foxy sobie patrzy.
Gdzie on jest ten pan? U mnie jest piąta A M.
O, mnie boi, Bonnie sobie stoi.
Ja ogólnie to w tej nocy
A Foxy sobie patrzy sobie z, ze swojej kurtynki.
No.
O kurde, ktoś się ruszył. Bonnie jest tutaj za mną.
Jezus, szybko, mam piątą A M.
Ja też mam.
Szybciej. Już tak, ja nie wiem, nie? Jak ja gram czwartą noc, to się w ogóle nie stresuję, nie? Ale jak gram pierwszą, nie? To się tak normalnie stresuję, nie?
No. Tak jest dosłownie zawsze. Ej, u mnie Bonnie jest za drzwiami.
Jezus Maria, nawet mi takiej rzeczy nie mów.
A idź se panie z takimi rzeczami.
Ej, że ja mam trzydzieści procent, bo ja taki stresik mi się załączył. Zawsze jak Bonnie wychodzi z tych drzwi i jest takie, taki dźwięk zawsze.
Ja mam dwadzieścia dwa. Ale...
Trum.
A ja kurczę, u mnie ciągle ktoś jest. Ktoś sobie wychodzi, robi, nie powiem co na filmiku. Wie.
No Bonnie, co ty tu robisz?
Widział.
Kombinujesz coś? Gnojku mały.
No kurczę, no. Ja nie wiem, co u mnie właśnie robi.
U mnie już mam trzydzieści procent, bo ja mam...
Ja
Co to było?
Jest! Udało mi się.
Ja też już. Mi się udało. Widzowie, wyczekujcie następnej nocy, a my się z wami żegnamy.
Dobra.
Nara!
Dobra.